Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 29. część Zagrajmy w Metro 2033. W poprzedniej części zajęliśmy się walką w magazynie z bibliotekarzami. W tej części idziemy z danymi, tak, raczej idziemy teraz do miejsca spotkania, tak, bo mam już dane propos lokalizacji wyrzutni rakiet ED6 i oni gdzieś tutaj powinni być, tak, ale ich nie ma. Ale ludziska, nie bójcie się, jak to zaraz będą, tak, lekko spoileruję. Dobra. O ta wredna łajza. Przecież zabiłem wszystkich, które kurde były w bibliotece i matka was za mało miała, czy co? Ja pierdzielę. Dobra, ten dostał w mordę tym samochodem, więc ładnie, tak? Akcja ładnie się potoczyła. Ze spychacza dostał i nie pyskuje już.
Куда едем, генотуалет? Огрушу за 50 патронов.
50 kulek? A, można powiedzieć dosyć niedrogo.
Артем, у тебя получилось.
Tak.
Я не сомневался. Нашел что-нибудь?
Tak, proszę bardzo.
Давай к нам.
Ну и куда мы двинем теперь?
No dobra. Odnaleźli nas, wszystko jest fajnie.
Артем, помнишь Хана?
O, Chan, więc znów nam pomógł, tak?
Это он нам помог тебя
Хотя я так и не понял, как он это сделал.
Naprawdę fajnie ziomuś załatwił.
Может, музон врубим?
Tak.
Танцуем,
O, nie ma sprawy. Dobra, i w tej części, można powiedzieć, posiedzimy.
Конечно. Прокатимся с музыкой.
Można powiedzieć, połazimy po siedzibie stalkerów. Będzie dosyć krótka część, tak? No i jak są, ta kryjówka będzie w cerkwi. Pierwsza właśnie to jest kryjówka stalkerów na powierzchni.
Мы и прибыли.
Первый и единственный форпост человечества в этих местах.
To więc nieźle, naprawdę się nieźle urządzili, tak?
Внешняя база Спарты.
Оглядись пока. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел.
No dobra. Tutaj są jacyś ziomusie. Tak, zapalmy sobie lampkę. Idźmy tutaj do tego zbrojmistrza, który ma dosyć dużo broni.
Привет.
I mogę sobie wybrać co chcę, tak?
Володя, очень приятно.
Tu są różne bronie.
Можешь выбрать что угодно.
Ja bym wziął kałaszka tego właśnie. Tą zdzierę P90 i wziął amunicji. Ile uniesie nasz bohater najwięcej. Dobra, bierzemy jak najwięcej naprawdę amunicji się da. Tak, bierzemy wszystko, żeby nam się przydało. Dobra. Automatyczny shotgun, tutaj Volt Driver, tak. Dzięki ziomuś, że pozwoliłeś mi pożyczyć zapasy, tak, które i tak wystrzelam. Idźmy teraz do góry. O, siema ziomuś. Idźmy teraz do tego właśnie Chana, porozmawiajmy z nim. No i ruszajmy tak dalej w przygodę, bo tutaj ta część w cerkwi jest dosyć krótka, tak. No, skacz Artem, dawaj, dawaj. A tu ci schody strome, tak.
Dzięki, Chan, jak co za uratowanie, ziomuś.
Ну, здравствуй, Артем. Вот мы и встретились.
No i się spotkaliśmy.
Как эти джентльмены здесь уютно устроились.
No, dosyć może być fajna w cerkwi kryjówka i prawdopodobnie bezpieczna. W końcu to jest duża budowla.
Я слышал, полис не спешит тебе на помощь. Что будешь делать?
Ja zamierzam zrobić to na własną rękę, tak?
Молчишь.
I też młynarz nam pomaga w tej akcji.
Превращаешься в охотника.
No.
Обдумай свой путь еще раз, Артем.
Niestety nasz bohater jest niemową podczas rozgrywki, ale mówi coś na początkach misji, przerywników początków misji.
Как знать, куда он тебя приведет. Каждый пожинает то, что посеял, Артем.
I jak co? Ta trasa, to białe, to właśnie jest ta nasza trasa, po której szliśmy z Wogu, tak?
Насилие порождает насилие, и за смерть платят смертью. Те, кто не испытывает сомнений и не знает раскаяния, никогда не вырвутся из этого круга.
Właśnie nam mówi o tym, żeby przemyśleć naszą decyzję pod koniec gry. Żeby nie działać bez chwili zastanowienia.
Думаю, я сказал все, что хотел.
Tak. Pora ruszać.
Теперь мне пора. Прощай.
Koniec przygody. Raczej koniec spotkania, bo przygody jeszcze nie. Jeszcze będzie trochę trwać. No dobra.
Не очень-то и полезные бумаги. Все намеки, намеки. Хотя вход в Д6 тут обозначен.
To więc dobrze. Tak.
Значит, нам туда дорога. Ты готов?
Tak, gotowy.
Ну, как тут у нас дела? Все готово, Ульман?
Tam jest Chan.
Володя?
Chan niestety z nami nie wyruszy, tak, ale będzie nam prawdopodobnie
Все снаряжение готово.
А вы, ребята?
towarzyszyć w następnej części zagraj, w następnej serii gry Metro 2033 Last Light.
Готовы? Тогда покой.
Prawdopodobnie tam będzie, tak. Aha.
Давай, забирайся.
No to nieźle, że pod starą cerkwią, tak. Macie tunelik, ładnie pociąg. No dobra, ludziska, jak to będzie to koniec 29 części Zagrajmy w Metro 2033.
Темный туннель. Грохот колес.
Dzięki za oglądanie, nara.
Запах смерти.